Witam wszystkich. Projekt z Tobą System.GURU.Markets. Zaczynamy od podsumowania informacji o firmie. W razie potrzeby możesz ustawić przystanek. Możesz szczegółowo przyjrzeć się wszystkim parametrom korporacji. Przyjrzymy się głównym wskaźnikom firmy ThredUp Incorporated, ticker TDUP. Ta recenzja została przeprowadzona na podstawie informacji aktualnych na dzień 27 marca 2025 roku. Według klasyfikacji GURU.Markets firma ThredUp Incorporated należy do podkategorii Clouds. W porównaniu bierze udział 87 organizacji, wynik jest bardzo reprezentatywny. Decyzje dotyczące zamówień zobaczymy pod koniec tego filmu. Ogólny wynik spółki przedstawia się następująco: minus 6,5 na 10 punktów. Średni wynik dla podkategorii 0,7 PKT. Jeśli spojrzeć szerzej, ogólnie na całą amerykańską giełdę, widzimy, że średni wynik dla całego rynku wynosi 1,9 punktu. Wobec wyniku minus 6,5 punktu za ThredUp Incorporated. Porównanie dynamiki kursu akcji spółki ThredUp Incorporated i akcje podkategorii. Przekonamy się, że za 12 miesięcy akcje ThredUp Incorporated wykazało zmianę o 37,7%. Wobec zmian cen w podkategorii minus 2,1%. Nic to jednoznacznie nie wskazuje, ale trzeba mieć ten fakt na uwadze. Kapitalizacja rynkowa korporacji ThredUp Incorporated wynosi i 31 miliarda dolarów. Z kapitalizacją rynkową podkategorii wynoszącą 526 miliardów dolarów. ThredUp Incorporated ma udział na poziomie 58 tysięcznych procent i jest jedną z bardzo małych firm w podkategorii. Kapitalizacja bilansowa spółki wynosi i 0,04 miliarda dolarów. A kapitalizacja bilansowa podkategorii wynosi 101 miliardów dolarów. ThredUp Incorporated stanowi udział 35 tysięcznych procent. Porównując zajmowane udziały w kapitalizacji rynkowej i bilansowej, możemy zobaczyć, co następuje. Udział ThredUp Incorporated w podkategorii przy ocenie wartości rynkowej wynosi 58 tysięcznych procent. Kapitalizacja bilansowa wynosi 35 tysięcznych procent, czyli o 40% mniej niż udział w kapitalizacji rynkowej. Ocena udziału spółki w rynku i kapitalizacji bilansowej podkategorii zła minus 1 PKT.
Zadłużenie analizowanej spółki wynosi i 37 tysięcznych miliarda dolarów. Zadłużenie do kapitalizacji księgowej stanowi 92,5% kapitału spółki. Wynik na poziomie zobowiązań finansowych spółki zły minus 1 PKT. Stosunek ceny rynkowej przedsiębiorstwa do jego zysku wynosi 0. Ze średnią dla podkategorii 23,4, czyli znacznie gorszą niż w podkategorii. Ocena ceny rynkowej firmy w stosunku do jej zysku w porównaniu do firm w podkategorii bardzo zła minus 2 punkty. Zysk za ostatnie 12 miesięcy wyniósł minus 77 milionów dolarów. Przyszłe zyski za kolejne 12 miesięcy nie są znane. A to jest złe dla firmy. Ocena przewidywanego przyszłego zysku na tle spółek z podkategorii zła minus 1 PKT. Stosunek ceny do przychodów firmy wynosi pierwszą. Średnia w podkategorii wynosi 1,4 i jest o 29% niższa niż w podkategorii. Ocena wskaźników wartości rynku do swoich przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii dobry 0,5 PKT. Przychody za ostatnie 12 miesięcy wyniosły 300 milionów dolarów. Przyszłe przychody na najbliższe 12 miesięcy nie są znane. A to jest bardzo złe dla firmy. Ocena szacowanego wskaźnika przyszłych przychodów w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii zły minus 1 PKT. Marża na sprzedaży wynosi minus 25,7%, przy średniej dla podkategorii 5,8%. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 31,5%. Ocena rentowności sprzedaży na tle wskaźników firm z podkategorii do przyjęcia minus 0,5 PKT. Udział spółki pod względem liczby pracowników w podkategorii wynosi 96 tysięcznych procent. Oznacza to 66% wzrost udziału w kapitalizacji rynkowej. I fakt ten świadczy o rozbieżności pomiędzy wartością rynkową przedsiębiorstwa ThredUp Incorporated, najprawdopodobniej w kierunku niedoszacowania. Wysokość kapitału na każdego pracownika firmy wynosi 188 tysięcy dolarów. A dla podkategorii jest to 307 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami organizacji wynosi 38,8%. Ocena wysokości kapitału rynkowego na jednego zatrudnionego w porównaniu ze wskaźnikami spółek z podkategorii dobra 0,5 PKT.
Wielkość zysku na indywidualnego pracownika firmy wynosi minus 47,2 tysiąc dolarów. Ze średnią w podkategorii 13,2 tysiąc dolarów. A różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 259%. Oszacowanie zysku na każdego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami z podkategorii akceptowalny minus 0,5 PKT. Przychód firmy na jednego pracownika wynosi 184 tysięcy dolarów. Według podkategorii 227 tysięcy dolarów. Różnica pomiędzy średnią podkategorii a wynikami firmy wynosi 23%. Oszacowanie udziału w przychodach każdego pracownika firmy w porównaniu ze wskaźnikami firm w podkategorii akceptowalny minus 0,5 punktu. Akcje na sprzedaż stanowią 4,5%, przy średniej podkategorii 4,9%. Jest to wskaźnik krótkiego ściśnięcia. Wskaźnik RSI 14 pokazuje dla spółki poziom 57% ThredUp Incorporated. Natomiast w podkategorii poziom ten wynosi 42%. Potencjalnie akcje podkategorii są wyceniane niżej niż spółki ThredUp Incorporated. Aktualna cena akcji spółki wynosi około 2,63 dolara. Konsensusowa cena docelowa akcji spółki wynosi około 2,99 dolara. Różnica między obecnym szacunkiem a prognozą konsensusu wynosi około 14%. Zajrzyjmy do tabeli zamówień, która jest dla Was dostępna. Link znajduje się w przypiętym komentarzu. Tabela zamówień zawiera absolutnie wszystkie decyzje podjęte publicznie w tym sezonie przez system informacyjno-referencyjny GURU.Markets. Dostęp do tabeli zamówień jest całkowicie bezpłatny i otwarty, link w przypiętym komentarzu. W wyniku wyceny papierów wartościowych ThredUp Incorporated. System oceny informacji i referencji GURU.Markets podjęto decyzję otworzyć zlecenie na spadek po cenie 2,64 dolara amerykańskiego za akcję. Zamówienie zostało otwarte ze względu na stosunkowo niską ocenę firmy. Ocena spółki została przeprowadzona w oparciu o metodę oceny wskaźnik Akimy. Take zysk wynosi 1,79.
Stop loss ustawiony jest na 3,49. W przypadku, gdy zlecenie nie zostanie zamknięte poprzez take profit lub stop loss. Następnie zlecenie zamyka się niezależnie po zakończeniu notowań 26 kwietnia 2025 roku R. Lub w ostatnim dniu roboczym przed określoną datą. Serce, MOV, jest głównym zleceniem kupna. Film na temat głównej transakcji został już opublikowany na tym kanale. Przy zamykaniu jednego ze zleceń podstawowego lub bilansującego, drugie zamówienie ustalane jest po cenie rzeczywistej. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego filmu i skorzystanie z systemu informacji i referencji GURU.Markets. Jesteście najfajniejszą publicznością na świecie.